Cześć kochani, zapraszam na film zatytułowany Punkt wyjścia, czyli, yy, czyli o tym, że to twoje obecne teraz zaraz będzie twoim zaraz, które z kolei znowu będzie twoim teraz. I tak to się będzie działo, tak się to samo z siebie dzieje po prostu cały czas. To znaczy jest jakieś teraz, to teraz staje się jakimś zaraz, nie? Po chwili. I to zaraz automatycznie staje się teraz. I to teraz zaraz będzie zaraz i tak dalej. I to powoduje, że jakby za każdym razem, w każdym momencie, w każdym czasie jesteśmy w takim kole, które się po prostu w takim sprzężeniu zwrotnym, które się samo gdzieś tam nakręca. My nic nie musimy robić, czas po prostu płynie i chwila obecna staje się przyszłością, a przyszłość w momencie, kiedy już tam się w niej znajdziemy, staje się chwilą obecną i tak dalej, i tak dalej. I tego mechanizmu w zasadzie nie można zatrzymać. Ale w ogóle po co miałoby się zatrzymywać ten mechanizm? A czasami warto. Dlatego, że na przykład, jeżeli ja w danym momencie znajduję się w energii, e, dajmy na to, e, jakiejś frustracji, żalu, braku, niedostatku, smutku, no to jak już wiemy, z tego miejsca, z tej, z tego miejsca, z tego położenia energetycznego, e, co może mi wyniknąć? No jeżeli ja sobie wezmę ziarenko smutku, wykopię sobie dziurkę w polu, wsadzę to ziarenko tam do tego pola i zacznę je podlewać swoją uwagą, to co mi wyrośnie? Drzewko smutku. I żeby nie było, że to mówię tylko o jakiejś metaforze. Mam smutek i teraz tak, co myśli smutny człowiek? Smutny człowiek nie myśli dam radę. Smutny człowiek nie myśli będzie dobrze. Smutny człowiek nie myśli uda się, nie? Nie, smutny człowiek myśli, że to jest do kitu, źle, niedobrze i tak dalej, nie? No więc jeżeli my tej energii smutku pozwolimy się rozwijać, to ona sobie rozwinie swoje własne takie drzewko szczęścia. <laughs> Nie, drzewko smutku, nie, nie, nie szczęścia. Drzewko smutku sobie rozwinie, e, które będzie reprezentowało różnego rodzaju jakby linie e, rozwijającej się potencjalnie przyszłości. Nie? No i każda z tych linii będzie prowadziła do kolejnego smutku. Więc jeżeli teraz moje tu i teraz jest smutne, to moje zaraz też będzie smutne. A jeżeli moje zaraz będzie smutne, to to zaraz się stanie znowu kolejnym teraz i za chwilę znowu będę w tu i teraz, które jest smutne. A ja nie chcę tak, bo ja bym na przykład chciał, nie wiem, no taką mam fantazję, żeby może już nie być smutnym, ale na przykład chciałbym być szczęśliwym. To co muszę zrobić? Muszę zmienić moje tu i teraz. Ale nie da się zmienić tu i teraz, <clears throat> no bo przecież tu i teraz już jest. Tu i teraz jestem smutny, nie?
No ale właśnie można, bo w momencie, kiedy my skupimy uwagę na tu i teraz, to ono się zatrzymuje. To jest właśnie niesamowite, słuchajcie, to jest świadome życie. Bo co się dzieje, jak, jak to się dzieje, jak, jak się namnażają jakby te kolejne, jak ta cykliczność postępuje, jaki jest ten klucz energetyczny, kiedy nie mamy świadomości. Wpadamy, można by powiedzieć, wpadamy w, w spiralę smutku, albo w spiralę gniewu, albo w spiralę frustracji. Jak to działa? Otóż jeżeli to, to się może tylko wydarzyć wtedy, kiedy nie mamy świadomości swoich emocji, nie mamy świadomości swoich myśli, nie mamy świadomości swoich energii, które w nas krążą. I wtedy to się dzieje w nieświadomości, tak? Czyli jak mam świadomość, no to mam. To teraz no wiadomo, że sobie świadomie nie wybiorę głupich myśli, wiadomo, że sobie świadomie nie wybiorę złych energii, wiadomo, że sobie świadomie nie wybiorę złych emocji. Wybieram zawsze świadomie. Zobaczcie, jeżeli sobie, jeżeli kogoś poprosisz tylko weź o czymś pomyśl, to ta osoba nigdy nie wymyśli świadomie jakiejś sytuacji takiej, która by ją krzywdziła. Nie? To się takie sytuacje, gdzie, gdzie wiecie, jest, pojawia się lęk, jakieś, w sensie sytuacje wyrażające lęk, wyrażające jakąś porażkę, jakieś nieszczęście i tak dalej, to są myśli, które przychodzą nam do głowy same. Nikt sobie świadomie tego nie projektuje. Jeszcze mi się nie zdarzyło, nie słyszałem o kimś takim, kto by zadzwonił do biura podróży i powiedział tak, bardzo bym chciał sobie zabukować teraz wakacje, tylko tak, chciałbym, żeby mnie wszystko wkurzało tam. Koniecznie, żeby to było czwarte piętro i żeby nie działała winda i żeby nie było klimatyzacji i że jak wejdę na górę, to żeby się okazało, że nie ma też prądu w pokoju i że woda jest zimna. Bardzo bym sobie tego życzył. Nie, tak nie robimy. Jak sobie planujemy cokolwiek, to sobie planujemy to dobrze. Nie? No więc jakby sprawa jest wyjaśniona, tak? Że e, my świadomie sobie nie wybieramy tego, że będziemy smutni, wkurzeni, sfrustrowani i tak dalej. Ale nam się to przydarza. A czemu się to tak przydarza? Bo z różnych przyczyn, bo jeżeli już na przykład masz w ogóle wszystko pozałatwione ze sobą, różne tam traumy pozałatwiałeś, pogodziłeś się z rodzicami, przytuliłeś siostrę, e, pospłacałeś kredyty i w ogóle masz szczęście w pracy, to, no to masz już super, no ale nadal może się zdarzyć, że się gdzieś tam pojawi w twoim otoczeniu jakaś osoba, przypadkiem włączysz telewizor, nie na ten kanał, albo masz po prostu Facebooka, nie? I lecisz tym Facebookiem, no i tam po prostu jakieś przejawy pogardy, złości, gniewu, frustracji i tak dalej się no pojawiają. No na tym życie polega, że to się pojawia. No więc jak nawiązujesz kontakt z taką energią, no to ona sobie gdzieś tam zawsze w jakiś sposób się, przynajmniej na chwilkę się gdzieś tam usadowi, no i może się zdarzyć tak, że po jakimś czasie się troszeczkę zasyfisz, no i zaczną te energie wytwarzać te, te, te myśli, no ale ty już masz oczywiście świadomość, więc ty już sobie zdajesz sprawę, aha, energie negatywne zaczynają mi wymyślać, co ja mam myśleć i jak mam patrzeć na rzeczywistość, ja im dziękuję, ja sobie wezmę wdech, Wydech zrobię, już mam ulgę, już mi lepiej, już zaczynam dobrze myśleć, już jestem zdrowy, nie? No ale jeżeli tej świadomości nie ma, albo właśnie, że jest już taki ten wir, no sam ten mechanizm po prostu jak działa, nie? Wygląda to tak, że właśnie to się tak, aha, no i właśnie teraz tak, masz jakąś dominującą energię, masz jakąś charakterystykę tego swojego pola energetycznego w danym momencie i ta charakterystyka może być taka, że jesteś przepełniony entuzjazmem, miłością, radością, szczęściem, dobrobytem, dobrostanem, zdrowiem, pięknem, harmonią, może być, albo, albo nie. I teraz to, ta twoja charakterystyka, jak sobie ją dobrze poustawiasz, to wtedy, znaczy o inaczej, ta twoja charakterystyka działa jako autopilot, dlatego dobrze jest sobie ją dobrze ustawić, bo nie chcesz o wszystkim myśleć, nie chcesz wszystkiego analizować, nie chcesz cały czas po prostu całego życia przeżyć, sprawdzając, konfrontując, analizując i tak dalej, nie? Tylko chcesz po prostu żyć, chcesz doświadczać życia, chcesz, żeby ono ci się rozwijało w taki sposób, żeby prezentowało ci przed tobą kolejne piękne, wspaniałe, fajne rzeczy, nie? No i oczywiście nie chcesz być smutny, sfrustrowany, zdołowany i tak dalej. Tych rzeczy nie chcemy, żeby one były. I teraz czemu tak się dzieje, że wpadamy w tę spiralę właśnie gniewu, złości, smutku czy frustracji? To się dzieje wtedy, kiedy puszczamy, czyli nie mamy świadomości, nie, nie trzymamy po prostu naszego umysłu za lejce i on sobie produkuje na autopilocie. Na przykład jak jedziesz samochodem, to, yy, no to, to skupiasz się na prowadzeniu samochodu na przykład, nie? Albo jak pracujesz, to też się skupiasz na pracy i w tym momencie jakby nie działa, yy, nie masz świadomości nad, pełnej tego, w jaki sposób twój umysł interpretuje rzeczywistość. To znaczy nie, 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 nie robisz tego mentalnie, to się nie odbywa taka obserwacja, no bo na przykład, nie wiem, coś czytasz, coś robisz i tak dalej, twój umysł, twoja uwaga jest skupiona na jakichś tam rzeczach. W pewnym momencie, jak nabywamy pewnej rutyny w różnego rodzaju czynnościach, no to rzeczywiście może się tak zdarzyć, że możemy sobie popatrzeć, co nam się tam dzieje jakby z tyłu głowy w trakcie, kiedy nie myjemy naczynia na przykład, albo, albo kosimy trawę, nie? Że aha, o czymś sobie tam myślę, nie? Coś mi się tam przez tą głowę tam prze, prze, przetwarza, nie? Ale na ogół tak jest, że nie, nie, nie mamy tego świadomego wglądu. No i to też, jak mówię, no nie jest nam potrzebne do szczęścia, żebyśmy cały czas mieli to robić. To by było nieszczęście, żebyśmy mieli każdą myśl swoją obserwować i każdą po prostu nic nie robić innego, tylko być cały czas siedzieć w swojej głowie i naprawiać myśli. To by było bez sensu. Natomiast czasami jest potrzebna interwencja, kiedy właśnie zauważasz, że siedzisz w energii gniewu, frustracji, smutku, żalu, nie wiem, jakieś lęki masz, pogardę, nieszczęście, pretensja, coś tam się włącza, takie rzeczy.
To teraz musisz mieć świadomość tego, że tak jak masz to teraz, to to z tego zaraz wyrośnie jakieś zaraz i to zaraz będzie twoim teraz, które znowu wyprodukuje jakiś zaraz i zazwyczaj ten efekt to jest takie, to tak kaskadowo postępuje, że po prostu jest to coraz mocniejsze, nie? Czyli jak ja raz siądę we frustracji i zacznę tej frustracji udzielać przestrzeni w swojej, w swoim umyśle, w swoich emocjach, to ona będzie sobie rosnąć i, no i będzie produkować to swoje drzewko nieszczęścia, czyli dodatkowe kolejne rozgałęzienia myśli, skojarzenia i tak dalej, które znowu będą dokładać się do tego bilansu, tej pretensji, tego żalu, tego nieszczęścia i tak dalej. No więc to będzie coraz mocniejsze we mnie, aż do momentu, kiedy nie zatrzymam procesu myślowego. I na różne sposoby to się może wydarzyć, na przykład u dzieci, jak dzieci są w takim, w takim stanie, w takim, wiecie, w takim amoku, no bo są maluszki, nie? Czasami one nie potrafią się kontrolować, one, u nich te emocje są mocne. No i u dorosłych jest ten sam mechanizm, nie? Tylko no, trochę inaczej. Czasami dorośli <laughs> mają inne możliwości niż dzieci. Ale tak serio. Więc bywa tak, że jesteśmy zalani tymi emocjami po prostu i, i, i co nas może przebudzić? Jakiś, jakiś czynnik, impuls, który nam przeszkodzi, który nas zmusi do tego, żebyśmy zeszli myślami do tu i teraz. Możemy powiedzieć, że nas uziemi, ugruntuje nas. Na przykład właśnie takie dziecko, które jest w smutku, które jest w złości, które jest, wiecie, sfrustrowane, to może na przykład jak zobaczy, jak usłyszy swoją ulubioną piosenkę, bohatera z ulubionej bajki i tak dalej, to jeżeli to będzie odpowiednio mocno, energia tej, tej postaci będzie odpowiednio mocna, to się skończy gniew nagle, skończy się smutek, skończy się złość, skończy się poczucie zagrożenia i tak dalej, a zacznie działać energia ta pozytywna, ta, która jest skorelowana z tą postacią, czyli e, odwrócenie uwagi. No i teraz e, można to zrobić samemu, oczywiście należy, ale trzeba się zorientować, jakby wiadomo, no, w czym się jest. Czyli jeżeli ja zrozumiem, że ja jestem w smutku, frustracji, gniewie, złości, pogardzie i tak dalej, czyli, ja tego, czyli to nie jest coś, co mi robi dobrze, to jest coś, co mi robi źle, to ja muszę zmienić obiekt swojej uwagi. I w momencie, kiedy ja, będąc w tej spirali, zaraz, teraz, zaraz, teraz, zaraz, teraz, nie, zatrzymam się na chwilę i skupię uwagę na tym, co jest, to ja, to co się dzieje? Z trybu myślenia nieświadomego, czyli automatycznego produkowania myśli zgodnie z tą charakterystyką energetyczną, którą w danym momencie posiadam, no bo się gdzieś tam po prostu e, zabrudziłem <laughs> tymi e, frustracjami, pretensjami, złością i tak dalej. Gdzieś one tam sobie po prostu pracowały, e, pracują sobie w, w mojej przestrzeni energetycznej, produkują mi te myśli, zapomniałem się i tak dalej. Schodzę do tu i teraz, uruchamiam świadome myślenie. Zobaczcie, jakby my myślimy cały czas. <clears throat> Ale co to jest świadome myślenie?
Bo tak samo jak z oddychaniem, nie? Jak oddychamy cały czas i nie wiemy, że oddychamy. Tak samo z myśleniem. Myślimy, produkujemy myśli cały czas, nie wiemy, że produkujemy myśli. I właśnie specjalnie nie użyłem tego zwrotu myślimy w tym momencie, bo to jest właśnie my myślimy, to tak jakby to już było świadome, nie? Ja myślę wtedy, kiedy ja decyduję o tym, co się dzieje w moim umyśle. W innym przypadku to mój umysł sam się wymyśla. I mój umysł sam się wymyśla zgodnie z tym, jaką mam energetykę. I ja mam jako człowiek tę cudowną zdolność, że ja mogę sam ocenić, czy mnie się podoba to, co ten umysł wymyśla, czy mi się nie podoba to, co ten umysł wymyśla. I skorzystać z tej wspaniałej mocy mojego umysłu, która polega na tym, że on właśnie kreuje energię. Jeżeli ja się zasypię tymi pretensjami, smutkiem, żalem i tak dalej, to mi to zacznie produkować w umyśle myśli, które będą potwierdzeniem tych energii i będą je emitować, nie? Że jak ja sobie na przykład gdzieś tam się pojawił w mojej przestrzeni energetycznej strach, jak ja zacznę według tego strachu sobie projektować przyszłość, to w tym momencie ten strach już przestanie jakby być dostarczany tylko z przestrzeni pola energetycznego, ale sama ta myśl, ten scenariusz, który sobie wyprodukuję, on będzie emitował do mojego pola energetycznego właśnie ten strach, będzie się tym samym wzmacniał. Czyli pole energetyczne generalnie ono zmierza do pewnej swoistej równowagi, że jeżeli ono produkuje strach, to ten strach się przejawia w postaci myśli, które go oddają z powrotem do pola energetycznego, utrzymując ten stan rzeczy. Natomiast można wykorzystać tę właściwość produktów umysłu, jakim są myśli, polegającą na tym, że one same z siebie generują energię i po prostu przejąć kontrolę nad procesem produkcji. Czyli świadomie zacząć wymyślać cokolwiek. Cokolwiek oczywiście, co jest dla mnie dobre. Jeżeli ja w momencie jakiegoś chaosu emocjonalno, jakiegoś tam, nie wiem, energetycznego postanowię to zmienić, to nic prostszego, muszę po prostu przekierować, chwycić lejce po prostu tego konia, <laughs> którym jest ten umysł, albo kierownicę tego mojego, tej limuzyny rewelacyjnej, którą ten umysł jest, i ją pokierować tam, gdzie ja chcę. Bo tę energię mogę złapać z różnych sytuacji. Nie zawsze, wiecie, jesteśmy, no nie jesteśmy w stanie się obronić przed wpływami energetycznymi. Tak całkiem, nie? No musielibyśmy na bezludnej wyspie zamieszkać albo gdzieś w kosmosie, gdzie by nie było po prostu innych czynników energetycznych, które by nas wpływały. Ale żyjemy wśród ludzi i to by było niepraktyczne, żebyśmy po prostu, wiecie, no nie mieli możliwości wpłynięcia na swoją energetykę. Czyli z jednej strony świat może na nasze energię, na naszą energetykę wpływać, ale z drugiej strony my też możemy i wystarczy i, i w momencie, kiedy my przejmiemy kontrolę, kiedy my zaczniemy świadomie myśleć, to w tym momencie my decydujemy o tym, jakie to będą energie. Jakie to będą myśli, jakie energie te myśli będą produkować. I teraz tak, Jeż-, no, są takie osoby, które na przykład sobie hodują to swoje ciało energetyczne, konfigurują je sobie w pretensji, w złości, w biedzie, w smutku, w jakiejś tam, nie wiem, niskim poczuciu własnej wartości, poczuciu winy i tak dalej przez całe lata. Jeżeli przez trzydzieści, nie wiem, czterdzieści, pięćdziesiąt lat żyłeś, czy żyłaś jako osoba sfrustrowana, rozgniewana, smutna, przygnębiona, przytłoczona, <clears throat> no to nie jest tak, że ty pstrykniesz palcem i nagle ci się to wszystko zmieni. Ale jak pstrykniesz trzy razy, to już będzie lepiej trochę. Jak pstrykniesz pięć, siedem, dziesięć, pięćdziesiąt, sto, dwadzieścia tysięcy, to już naprawdę będzie zupełnie inna sytuacja. A z każdym jednym pstryknięciem już jest łatwiej. Yy, czyli sytuacja, kiedy... <clears throat> A dlaczego o tym mówię? Bo nawet jeżeli masz dzisiaj, powiedzmy, pewne sprawy masz pozałatwiane, dajmy na to, świetnie ci idzie, Pie- temat pieniądze, świetnie, temat zdrowie, <clears throat> świetnie, temat praca, świetnie, ale rodzina na przykład nie za bardzo, nie? No to znowu będzie tak, że teraz tak, w tych przestrzeniach finanse, tam praca i tak dalej, zdrowie, jak się, jak tam coś masz do załatwienia, to jest po prostu rewelacyjnie wszystko działa. Ale jak trzeba pojechać do, yy, na obiad do, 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 do mamy i tam spotkać się z resztą rodziny, to są zgrzyty. Zaczyna się nienawiść, zaczyna się złość, zaczyna się smutek, pogarda, jakieś pretensje i tak dalej, nie? Jeżeli tak jest, <clears throat> to właśnie po to o tym mówię do ciebie, że to jest tak, że to kształt tego, tej relacji twojej z tym aspektem twojego życia, jeżeli ty go nie kontrolujesz, to on jest kontrolowany przez różnego rodzaju siły energetyczne, które są skorelowane po prostu z tym aspektem. Do każdego aspektu swojego życia masz przypisane określone myśli, określone wydarzenia, określone sytuacje, a każda z tych sytuacji, z tych, z tych myśli ma swoją energetykę. I czy o tym myślisz, czy o tym nie myślisz, to one tam sobie gdzieś tam są i do tego twojego, i to twoje pole energetyczne zasilają tą konkretną energią. I dlatego to jest tak, że nawet pomimo tego, że już nie pamiętasz o tym, co się tam kiedyś wydarzyło, to po prostu potem dochodzi do tej sytuacji, gdzie się spotyka rodzina na przykład i z jakiegoś powodu po prostu trudno jest z kimś rozmawiać, choćbyśmy chcieli. Czemu tak się dzieje? No dlatego, że właśnie są aktywne energie, z którymi nie była wykonana praca. I co wtedy robić? Przede wszystkim właśnie znowu przypominamy sobie, że to, że mi to nie działa dobrze, że, że, że ten autopilot mój kieruje mnie na jakieś po prostu mielizny albo nie wiem, wertepy, albo, albo, albo jakieś inne niefajne, nie, nie, niedobre miejsca, no to jest wynikiem tego, że właśnie ten autopilot działa podług tych niedobrych energii. Czyli w ogóle sobie po prostu pozwala na pewną samowolkę w tym tej przestrzeni mój umysł, ale to tak, no nie, nie można też tak powiedzieć, że na samowolkę, bo to my go tak naprawdę konfigurujemy cały czas, tylko że nie zawsze jesteśmy tego świadomi. No w każdym razie ten umysł mi tam właśnie produkuje takie, a nie inne myśli, takie ma do dyspozycji z mojej przeszłości, bo, bo tak mam, po prostu tak sobie kogoś zapamiętałem.
No i tak po prostu to, to, to się potem, tak się to odbywa. No więc teraz, żeby to zmienić, to muszę sobie uświadomić, że aha, jak myślę o tym człowieku, to płyną takie energie. Takie energie chcą mieć tutaj i teraz wpływ na kształtowanie moich myśli, na kształtowanie moich słów, na kształtowanie moich zachowań. Pytanie, czy to jest dla mnie dobre, czy to mi robi dobrze, czy to buduje, wzmacnia, czy to niszczy i psuje. Bo jeżeli to nie buduje i nie wzmacnia, nie polepsza, no to raczej nie jest to dobre dla mnie, nie? No to jeżeli wykrywam w moim systemie yy, energia, umysł, emocje, ciało, jakieś rzeczy, które mi szkodzą, to biorę sobie wdech, biorę sobie wydech i zaczynam świadomie dotykać kierownicy, chwytam kierownicę moich myśli i zaczynam kierować to myślenie w taki sposób, który jest dla mnie dobry, który jest właściwy, który jest słuszny, który jest źródłem dobrych energii. I na przykład jeżeli mam w rodzinie, bo przykład rodziny, mam w rodzinie kogoś, kogo nie lubię, to muszę świadomie sobie na nowo namalować te relacje. Muszę zobaczyć siebie i tę osobę w zgodzie. Muszę zobaczyć siebie dającego tej osobie miłość, radość, szczęście, dobro i tak dalej. Tak, żeby ta osoba przestała być w obrębie mojego ciała energetycznego wrogiem moim. Bo póki ja ją trzymam jako, jako mojego wroga, to punktem wyjścia do rozwoju naszej relacji będzie to, co ja mam tam po prostu jako tą stopklatkę taką zapisaną gdzieś tam z ostatniej kłótni na przykład, nie? Jak się z kimś pokłócę, to ta osoba znika. A to, czym ja dysponuję, to jest wyobrażenie tej osoby. I to wyobrażenie razem z energetyką tego wyobrażenia będzie punktem wyjścia do budowania dalszej tej relacji. I w momencie, jak ja spotkam znowu tę osobę, to mi się włączy autopilot, bo ja nie analizuję przecież wszystkiego, nie cały czas we, we wszystko wnoszę intencje. Więc nie wniosłem żadnej intencji i tak dalej, zupełnie, że tak powiem, bez przygotowania wszedłem w temat. No i autopilot, który sobie w, w katalogu moich relacji odnalazł tę osobę, oczywiście odnalazł też zjawisko energetyczne z tą osobą związane i mi zaczyna pisać, że ja tej osoby nie lubię, że ona jest głupia, że ona jest kretynem jakimś i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i teraz, żebym ja mógł mieć nad tym kontrolę, to ja muszę świadomie zacząć po prostu robić inaczej. Ja muszę zmienić ten, ten nawykowy sposób, w jaki ja patrzę na tę osobę, czyli zmienić punkt wyjścia do dalszego rozwoju tej relacji. No oczywiście pytanie, na które ja nie mogę odpowiedzieć za ciebie, czy ty chcesz mieć pokój, czy chcesz mieć wojnę, nie? Czy chcesz mieć więcej szczęścia w życiu, czy więcej nienawiści. To na to pytanie sobie każdy musi sam odpowiedzieć. Ja osobiście oczywiście jestem za miłością, za radością, za szczęściem, za zgodą, za współpracą, za dobrobytem, dobrostanem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, ale nie oceniam. Każdy sobie może sam wybrać. Natomiast Tak zupełnie obiektywnie, to energia miłości, radości, szczęścia, dobrobytu, dobrostanu, zdrowia to jest coś, co nam robi dobrze, a energie właśnie typu zawiść, zazdrość, złość, gniew, smutek, pogarda i tak dalej, to są energie, które nam po prostu szkodzą. Dlatego, że to są energie, które wywołują w naszym ciele formy napięć, pewnych blokad, które no niestety się w tym ciele, jeżeli sobie trzymamy jakieś urazy, jeżeli sobie trzymamy jakieś konflikty wiele, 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 wiele lat, to one też po prostu na przestrzeni tych wielu lat mogą powodować bardzo, bardzo, bardzo poważne negatywne skutki dla zdrowia naszego ciała. I to jest całkowicie zrozumiały mechanizm. Po prostu ten świat zmierza do zgody, do miłości, do radości, do szczęścia, do piękna. Jeżeli my nie uczestniczymy jako, jeżeli my w tym świecie nie uczestniczymy jako, jako ogniwa, którymi się ma wlewać do tego świata właśnie ta twórcza, życiowa, pierwotna energia, która dąży, jest, jest, jest dążeniem do wzrostu, do harmonii i do spójności. Jeżeli my nie chcemy być ogniwami, które przepuszczają po prostu swobodnie energię życiową przez siebie, tylko ją blokują, to jesteśmy po prostu w tym momencie trochę nie, niemile widziani. To znaczy świat nas, świat, świat, no cały ten mechanizm działa tak, że my mamy po prostu, my, naszym zadaniem jest pozwalanie życiu, żeby przez nas płynęło. Czyli pozwalanie na to, żeby też pozwolić innym ludziom, na przykład, tak tłumacząc to na taki prosty język, czyli pozwól żyć innym, nie? Jeżeli się czepiasz innego człowieka, jeżeli masz jakiś problem z nim, jeżeli, wiesz, to, to znaczy, że masz jakąś blokadę, że czegoś nie jesteś w stanie w tym człowieku zdzierżyć, przełknąć, tolerować, wiesz, coś, ale to w tobie coś jest, nie w tym człowieku, tylko w tobie występuje w tym momencie blokada, bo e, czujemy się dobrze wtedy, kiedy my mamy połączenie z górą, dobre połączenie z górą, czyli z najwyższymi wibracjami, które nas tutaj na ten świat przyniosły, to znaczy nas przywiodło e, życie na ten świat. Fundamentalna, podstawowa, pierwotna siła życiowa zasilająca wszystko, co istnieje, dążąca do rozwijania swoich zdolności samopoznania, yy, poszerzająca się cały czas w swojej percepcji, w swoim, w swoim wpływie na, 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 na rzeczywistość fizyczną. I ona też jest źródłem, jako że jest źródłem życia, jest źródłem pewnej naszej doskonałości, to znaczy jest to ten nasz doskonały zapis, żebyśmy mieli możliwość czerpania z tego najwyższego źródła, które jest właśnie tym, tym, tym ośrodkiem życia, ośrodkiem radości, spełnienia, miłości i tak dalej. Jak się tym napełniamy, to my wtedy rozwijamy swoje talenty, my wiemy, do czego my jesteśmy zdolni, znamy swoje, możemy swoje własne siły, te, to, tą najlepszą wersję siebie możemy zrealizować, nie? Natomiast jak my wchodzimy w energię oporu wobec tego, co jest, to my się blokujemy, my zamykamy w tym momencie, wiesz, przestaje przez ciebie płynąć szczęście, radość, miłość, spełnienie, a zaczyna właśnie płynąć na przykład jakaś pogarda, żal, gniew, złość, smutek i tak dalej. I to są energie, no, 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 które są świadectwem tego, że się jakby odcinasz, rezygnujesz z pozostawania w tym strumieniu życia. No i tym samym też właśnie zaczynają się w ciele te procesy wszystkie, które to ciało niszczą, degradują. Są też osoby, które ćwiczą jogę, na przykład medytują, które na co dzień pracują po prostu w jakiś sposób mniej czy bardziej świadomie nad tym, żeby to swoje pole energetyczne utrzymywać w dobrej kondycji, albo, albo na przykład urodziły się w rodzinach, gdzie po prostu jest już to taką tradycją, wiecie, w jednych rodzinach jest tradycją, że na przykład świat jest do kitu, a wszyscy bogaci ludzie to złodzieje, nie? A w innych rodzinach jest tak, że świat jest piękny, cudowny, wspaniały, otaczają nas przyjaciele i tak dalej i jest dobrze. No to, no to, no to jeżeli ktoś w takiej rodzinie przyszedł na świat, to, że tak powiem, przyszedł z pewnym takim e, e, już, już ma to szczęście, że po prostu wszedł w takie środowisko wysokoenergetyczne e, i, i swobodnie pozwala temu życiu płynąć i, i jakby taka osoba w naturalny sposób, jest dla niej naturalne, że ona nie wchodzi w złe relacje, nie wchodzi w konflikty, nie wchodzi w jakieś niepotrzebne, nie wdaje się w sprzeczki bezsensowne i tak dalej, tylko pozwala płynąć tym dobrym energią w sobie. No a jeżeli nie miałeś takiego szczęścia, żeby się urodzić w tak doskonałej rodzinie i tak dalej, to, to na przykład właśnie za pośrednictwem, za pomocą różnego rodzaju technik, różnego rodzaju form, ćwiczeń oddechowych, nie wiem, jogi właśnie i tak dalej, można pracować z tymi energiami i oczyszczać, i te osoby, które robią, które to robią, one się po prostu wolniej starzeją, rzadziej chorują i dłużej, dłużej, dłużej żyją i więcej się, bardziej się cieszą tym życiem. No, natomiast osoby, które są ciągle zdenerwowane, zezłoszczone, przerażone i tak dalej, no zazwyczaj też cierpią na po prostu jakiś cały szereg chorób rozmaitych i tak dalej. No, to nie wynika z niczego, to się bierze właśnie z tego, że są energie takie, które nas odżywiają i są energie takie, które nas niszczą. I tak naprawdę właśnie jak mówimy o punkcie wyjścia, to zawsze będziemy mówić o tym samym. Czy ten punkt wyjścia teraz, czy to moje teraz, ono prowadzi mnie do uzdrowienia, oczyszczenia, do lekkości, do piękna, do szczęścia, dobrobytu, miłości, rozwoju i tak dalej, czy mnie prowadzi do degradacji, smutku, blokad, złości, separacji, samotności, nieszczęścia, pogardy, gniewu i tak dalej, nie? W którą stronę będę szedł? Jaki mam, jaki jest mój punkt wyjścia, jaki będzie, nawet nieważne jaki jest, jaki, jaki stworzę ten kolejny, bo jeżeli, bo w moment, w którym ja zaczynam świadomie stwarzać myśl, to ja świadomie stwarzam sobie nowy punkt wyjścia do nowego zaraz.
I o to chodzi, żeby sobie to zaraz tworzyć świadomie. Jak się orientujesz, że idziesz w niewłaściwą stronę, to po prostu trzeba chwycić kierownicę swojego umysłu i zamiast pozwalać mu właśnie działać podług różnych energii, takich czy takich, czy takich, zastanowić się może właśnie najpierw jeszcze, co jest w moim życiu źródłem dobrych energii, co jest w moim życiu źródłem, nie wiem, szczęścia, inspiracji, tak naprawdę cokolwiek, bo to kompletnie nie ma znaczenia, jakby skąd pochodzi ten obiekt i czy to jest inspiracja, czy to jest radość, czy to jest zdrowie, czy to jest miłość, czy to jest szczęście. Ważne jest to, że twoim kolejnym punktem wyjścia będzie, będzie, będzie taki punkt wyjścia, z którego można iść już tylko w dobrą stronę, tylko do przodu, tylko ku lepszemu. I, i, i właśnie jeżeli twoim punktem wyjścia kolejnym będzie szczęście i pozwolisz mu się rozwijać, bo te energie mogą być silne, nie? Że ty sobie pomyślisz szczęście, ale te energie nieszczęścia, one będą dalej tam cisnąć, że wiesz, ty sobie myślisz szczęście, a one już tam wymyślają, że czemu nie, czemu coś tam, nie? Ale uparcie, uparcie, świadomie, cały czas nie, nie, nie pozwalam temu się rozwalić, nie pozwalam temu się rozsypać. Trzymam tę kierownicę i kieruję tak długo, aż po prostu ten mój autopilot się przestawi i zobaczę, że nie pilnując swoich myśli, obserwuję sobie, że one biegną właśnie w dobrą stronę, że one biegną w dobrym kierunku i wtedy już sobie mogę darować, wtedy jest luz, wtedy jestem we właściwym miejscu i na właściwej drodze. Czyli podsumowując, każde twoje teraz to jest punkt wyjścia do kolejnego zaraz. O ile się zorientujesz. Jeżeli się tylko zorientujesz, że zaczyna się kierunek, że zmierzasz w jakimś niewłaściwym kierunku, w jakimś niedobrym dla ciebie, to dzieje się tak dlatego, że nie upilnowałeś, nie upilnowałeś swojego umysłu. Weź teraz po prostu chwyć tę kierownicę i pomyśl o czymś dobrym, pomyśl o czymś miłym, pomyśl o czymś, co jest punktem wyjścia do rozwoju twojego drzewka szczęścia. Wszystkiego dobrego życzę. Trzymajcie się ciepło. Hej.